Siemano, tutaj Rifi z tej strony. Mam taką ochotę, sobie, żeby sobie tak y, przetestować Superkonia i w tym momencie to zrobię, tylko mm, lipa jest, bo y, na swoim koncie nie mam żadnej dychy. To wam nie pokażę minusy i plusy tego czołgu, nie? Tylko powiem wam tak na szybko, nie? Garnek musicie pilnować, nie? Yy, pomiędzy kadłubem a wieżą tutaj taka y, przestrzeń jest. Tutaj z goldzika chyba to wchodzi, jak dobrze pamiętam, bo na dużym wocie to wchodzi, nie wiem jak tutaj. No i dolna, nie? Powiem wam tak, pancerz od przodu ja uważam, że ma spoko, ale zobaczymy, bo zagrałem tam, nie wiem, kilka tak pitewek na live'ie i zobaczymy w ogóle. I tak. Yy, główny pancerz, wieża, przód dwieście osiemdziesiąt, boki osiemdziesiąt dziewięć, tył siedemdziesiąt. Boki? Nawet, nawet. Kadłub sto pięćdziesiąt pięć od przodu, boki sto dwadzieścia siedem. To powiem wam, że można nim się kontować, nie? Tył pięćdziesiąt, fu, czterdzieści, przepraszam. No, od boku jakby Godzilla wam walnęła, albo Jaćka, no to trochę już boli, nie? To, to jakby ta Godzilla walnęła, no to dużo H P bierze. Oj, dużo. Tylko to też zależy, nie? Dobra. Działo. Spoczko. Szczerze mówiąc, zagram tak trzy pitewki albo cztery. To zależy, jak te pitewki się ułożą. Takie, takie, powiem wam, luźne granie będzie, nie? Tak zobaczymy, czy opłaca się w ogóle go kupować, czy nie. Czy on jest dobry. Przy okazji ocenka będzie, nie? To taka szybka. Bo na swoim koncie na pewno go nie kupię, bo na dużym wocie to mam. Tylko na dużym wocie jest tak, że on szybciej ładuje. On chyba ładuje yy, sześć przecinek siedemdziesiąt dwa? Czy jakoś tak. No. O kuźwa, myszka się przestawiła. Poczekaj to chwilę. Czemu tak jest? Już? Dobra, już jest git. Powiem wam tak, to co teraz ja odwalam, to jest, nie wiem, głupie. Powiem wam tak, super koń taki mobilny jest. O, właśnie. O, pięknie to weszło.
Tylko gra jest bardzo głośna. I to bardzo. Dobra. Teraz powinno być git, nie? Hmm. Ładnie weszło. Mogłem tutaj lepiej wcelować. Fisa. Dobra, weszło. Aha. Dobra. No. Aha. Dobra. No to G G. Powiem wam tak, pitewka jest spoczko, tylko powiem wam tak, jak mam grać i mówić coś, no to to jest tak pół na pół, nie? Albo gram, albo gadam, tak troszeczkę chcę się tak skupić, żeby nie, nie zagrać tak jak łamaga, nie? trzy tysiące dwieście? Nawet, nawet. Ale powiem wam tak, że, że on ma tak, mobilność sam raz. Celność okej, tylko powiem wam tak, to zależy jaka jest pitewka, nie? Od razu wam mówię. Oni mają tak, dwie esetki. O kuźwa. Godzilla i Jaćka.
Nie wiem, czy dołem pojechać, czy górą. To jest takie pytanie, nie? Dobra, górą pojadę. Bo Superkoń ma fajne, fajne te opuszczanie działa. Tutaj mamy lighta, nie wiem, co on tutaj zrobił. Tylko ostrożnie, nie? Na spokojnie. Dobra. Z goldzika. Czy warto? Bo nie. Nie wiem, czy może podjadę na górę. No zobaczymy. Tylko tej Godzilli bym nie chciał dostać, nie? No ciężko, ciężko wycelować, powiem wam. Ciężko, ciężko. Tej Jaćka coś tutaj tak próbuje. Nie wiem co. Kipasy jakieś. Hmm. Pięknie weszło. Nie mogłem to jeszcze wycelować. Przestraszyłem się. Tutaj Jaćka jest, trzeba uważać. O, opuszczenie. O, ale... Ziomeczek został skasowany. Nie mogę wcelować, nie? Powiem, bo trochę taka lipa jest. Bo nie chcę tak za bardzo stać w miejscu. Łanie, łanie, łanie. No właśnie, Jaćka. Tylko wiecie co? Jaćka haszczeliła. To mogę tak głupio ustać. Aż muszę podjechać tutaj. Nie, nie za bardzo, bo on w garnek próbuje wycelować. Mogę w dolną, ale dobra to. Chwilę poczekałem. Ta pitewka jest taka... Hmm, czy fajna? Nie. Nie wiem, z goldzika mu walnąć? Na serio? Ty, cały czerwony jest. Dobrze, niedobrze. Po co to coś pojechało same? Tam. Teraz ziomek, o właśnie, ginie.
Cofka, cofka, cofka. Stój tu. Tylko ja tak za bardzo to nic nie zrobię, pewno. Czemu ja się cofam? Właśnie o. Żeby H dostać, nie? Ojej, mogę się skleić z, z tamtym, ale dobra. Ale nie wiem, czemu tamty ziomek tak pojechał twardo. Mógł tam stać. Na dole. Nie wiem, to był F V? Czy Godzilla? Ktoś z nich. Ale kto? Nie ma pojęcia. Mógł tam stać. Ale jak on by tam stał, to go yy, Jaćka by ten się nie przestawiła. By stała. To są plusy i minusy, nie? Tego. Ja bym tutaj tak bardziej agresywnie z- zagrał. Tylko nie wiem, czy się w ogóle opłaca, nie? To zależy, jaka drużyna jest. Mamy lewego. Tylko wiecie co? Tam jest V-ka i tam coś tam jeszcze. I druga H V-ka. Co ja mam? Mausa mam, no. Co się dzieje? Czołg sam pojechał do przodu. Coś się tutaj stanęło. Ciężko wycelować. Tak wygląda, jakby mało peny było. Ale weszło. Ale co ty robisz? Pomagaj! Dobra, dobra. Nie, powiem wam, że mam minimalne lagi. Bo czasami takie opóźnienie czołg ma. Nie wiem czemu. No, sam idzie do przodu, nie wiem. Czemu mu nie pomagasz? Co za ulung. To teraz sam się tam męcz. Chciałeś, to masz. Nie ma pomocy. Trzeba było zostawić. Oj, za szybko strzeliłem. Ale go zatrzymałem. To jest taki ulung, nie? Powiem wam.
Dobra. Nie, no musiałem się skleić, nie? Bo by mi walnął. Godzillę. O właśnie, o to chodzi. Nie wiem, czy on może w garnek mi pierdolnąć. Nie mam pojęcia, powiem wam. Puliki wchodzi. Wchodzi. Dobra, bitewka fajna. Bitewka fajna. Ale trochę takie, nie wiem, dziwne to jest. Że mouse jest cały czerwony. Jak się nie przełączy na goldzika, to ciężko przebić tego mouse'a. trzysta dwadzieścia. Hmm. trzysta dwadzieścia i siedem. Tylko, mm, czekaj na chwilę. Tylko I S siedem ma chyba... No właśnie. To inaczej to zrobimy. Właśnie tak. Teraz? To samo. Supercon ma tak samo jak I S siedem. To tylko coś mi to nie pasowało, nie? Hmm. Ciekawie. Czołg za kasę? Żeby mieć taką samą penę jak I S siedem? dwieście pięćdziesiąt dwa. A I S siedem miał... Zapomniałem. dwieście pięćdziesiąt pięć. Ciekawie. Hmm. Minimalnie gorszą penę ma od I S siedem. Yy, na tym zwykłym pocisku. Na goldowym to ma to samo jak I S siedem.
Tylko to jest plus yy, taki, że Superkoń ma opuszczenie działa. Celność ma na pewno lepszą od I S A siedem. Czy pancerz? No właśnie, to jest takie pytanie, nie? Yy, moim zdaniem I S siedem ma lepszy pancerz. To, to na pewno. O, ciekawe. Ale moim zdaniem za taką kasę ten czołg powinien być troszeczkę lepszy. Powiem wam tak. Mm. Stanąłem jak idiota. Czemu ten lewy tak jedzie mocno? Trzeba go było puszcząć tego. Teraz on nam ucieknie. No właśnie, o tym mówię. Ta zabawa na całego jest. No, buszaki fajnie wchodzą. Trzymaj go. Dobra, nice. Bym chciał mu pomóc, ale nawet... O. Dobra, weszło. No. Powiem wam tak, pitewki zajebiste. Ale czy bym tyle kasy za niego wydał? Nie.
To moja taka ocena, nie? Yy, jak ktoś inaczej uważa, no to może napisać w komentarzu, czemu tak uważa. Bo powiem wam tak, za taką kasę moim zdaniem Superkon powinien być, o, nie musi być najlepszym czołgiem, tylko powinien być troszeczkę lepszy. O, troszeczkę więcej peny. Na, zwyk, na zwykłym mm, pocisku, ja? Dobrze mówię? No. <clears throat> Tutaj moim zdaniem powinno być tak, to co ja wam powiem, tak mi by pasowało dwieście sześćdziesiąt dwa i będzie ok. Powiem wam. Jak coś, łapeczka w górę, supik, komentarz. Powiem wam, narka.